Teraz konkret numer 1. Zniesiemy limity w NFZ-cie dla szpitali. Już nikt nigdy nie będzie odesłany ze szpitala, dlatego że skończyły się limity.
Dziś Polacy stoją w obliczu tego, co trudno nazwać inaczej niż katastrofą w służbie zdrowia.
Proszę czekać.
W Polsce pacjenci słyszą: proszę czekać, bo szpitale nie mają pieniędzy na leczenie. Każdego dnia rośnie liczba oddziałów, które odmawiają przyjęcia nowych pacjentów, także onkologicznych.
Narodowy Fundusz Zdrowia, instytucja, która miała być gwarantem opieki, bezpieczeństwa i nadziei, sypie się na naszych oczach.
Przygotowany został przez koalicję rządzącą budżet biedy i gigantycznego deficytu. Ogromna różnica między wydatkami i dochodami wymaga zaciągania znacznych pożyczek. Od 2 lat to szpitale kredytują narodowego płatnika, NFZ. Tylko na Podkarpaciu szpitale powiatowe za nadwykonania mają niezapłacone do połowy listopada 110 milionów złotych. Pacjenci są ustawiani w kolejce na mammografię, rezonans i tomograf.
Do mediów trafił dokument, tajny, z planem cięć dramatycznych jak z horroru. Limity na rezonanse, tomografię, ograniczenia w zabiegach usuwania zaćmy. To, co najbardziej uderzy w tych, którzy czekali latami na upragnione operacje.
Czy polskie szpitale publiczne czeka upadek? Tak czy nie?
Nie.
No ale szpitale są coraz bardziej zadłużone. Już w 100 miejscach w Polsce przekładane są planowane zabiegi. Ludzie są przepisywani na terminy za rok. Mamy dramat?
Znaczy,
Refundacja leków dla seniorów ma zostać okrojona. Ktoś powie, ale to budżet, trzeba oszczędzać. Oczywiście, jasne. Każdy z nas rozumie, że należy się dyscyplina finansowa. Ale gdy oszczędności mają oznaczać, że ludzie, często chorzy, starsi i potrzebujący, nie doczekają się leczenia, to już nie jest to plan, to jest wyrok. Wyrok na tych, którzy zaufali, płacili składki i wierzyli, że system ochrony zdrowia jest czyimś priorytetem.
Zakłamana koalicja 13 grudnia. Robicie zamach na chorych. Tylko w kilka tygodni zaplanowaliście 15 miliardów złotych brutalnego oszczędzania na pacjentach i to w czasie kryzysu ochrony zdrowia. Zabieracie ponad 10 miliardów złotych na podstawowy dostęp do leczenia. W cwany sposób zabieracie 4 miliardy złotych, nowelizując po swojemu Fundusz Medyczny. Chcecie głosować prezydenckie weto, ale projekt pana prezydenta o Funduszu Medycznym, który realnie daje pieniądze chorym, marszałek z PZPR mrozi w zamrażarce. Od wczoraj Platforma i Lewica krzyczy, bo martwicie się dobrostanem zwierząt bardziej niż liczbą chorych stojących w kolejkach na metr kwadratowy.
Szukacie oszczędności wśród najsłabszych i zmuszacie ludzi do leczenia się w prywatnych gabinetach.
I w tym samym czasie, gdy dokument ujawnia zamysł ograniczeń, ktoś najwyższy rangą, polityk w kraju, nagrywa filmik u fryzjera. Tam między śmiechem a rozmową o sporcie wspomina o obniżeniu składki zdrowotnej. Spontanicznie, bez uprzedzenia kogokolwiek, ministerstwa czy współkoalicjantów, o opinii publicznej już nie myśląc, nikt takiej decyzji nie znał. I to nie żart, to nie jest żaden mem, to nie jest kolejny epizod historii i polityki lifestyle'owej. To brutalna realność, chaos, brak odpowiedzialności i lekceważenie tego, co dla nas najbardziej podstawowe – zdrowia, życia i poczucia bezpieczeństwa.
Chodzi o składkę zdrowotną, no to też tutaj odczuwamy ten
To wszędzie słyszę, no dostaliśmy to weto w składkę, że tak powiem, ale chyba spróbujemy jeszcze raz.
Cięcia, o których mowa, to nie optymalizacja, to wyrok na publiczne leczenie, to szpitale, które już dziś odmawiają przyjęcia pacjentów, to kolejki, które się wydłużają, to chorzy, którym może się nie udać, bo system się zawali.
Prawie miliard zabieracie na dobry posiłek. Wracacie do swojego standardu pustego talerza. Limitujecie badania tomografii, bo pacjent z podejrzeniem nowotworu według was może czekać do nowego roku. Grabicie 3 miliardy na dostęp do specjalistów. Odbieracie bezpłatne leki dzieciom i seniorom.
Dziękuję serdecznie, pani poseł.
Cofacie ochronę zdrowia o 10 lat.
A tymczasem politycy rozmawiają o fryzjerze, o składce albo o Formule 1. Jakby nic złego się nie działo. Jakby to, że ludzie umierają w kolejkach, to drobny incydent. Jakby zdrowie Polaków było tylko tłem do przewijających się między kadrami kamer. Ale jest jeszcze jeden wymiar tego kryzysu, o którym mało kto mówi, bo najłatwiej go ukryć. Posiłki dla pacjentów. To, co dziś niejednokrotnie trafia na talerze w państwowych szpitalach, już budziło przerażenie. Rozgotowana marchewka, cienki plaster czegoś, co miało przypominać mięso, kromka chleba i woda w kubku. Jedzenie bez wartości odżywczych, bez godności, bez szans na to, by człowiek chory naprawdę miał siłę walczyć. A teraz, przy cięciach, które są szykowane, możemy się obudzić w rzeczywistości, w której pacjent dostaje posiłek wyglądający bardziej jak żart
Rekordowa dziura w NFZ zbiera okrutne żniwa. Coraz więcej szpitali w Polsce wstrzymuje przyjęcia nowych pacjentów, w tym chorych onkologicznie. Zamiast zapraszać ich na sale operacyjne, muszą zaprosić ich do wyjścia.
niż jak pomoc. Jedna kromka chleba, łyżka kaszy, symboliczny plaster wędliny tak cienki, że prześwituje przez tacę. To ma być energia dla zdrowienia? To ma być opieka w XXI wieku? Gdy system tnie koszty do kości, najłatwiej oszczędzać tam, gdzie pacjent nie ma głosu. W kuchni, na jedzeniu, na jakości.
Uwaga! Uwaga! Służba zdrowia się sypie.
I tak może powstać codzienna dieta szpitalna, która nie wspiera leczenia, ale jest opóźniana.
Lekarze mają żal do pani minister, że w ogóle się z nimi nie spotyka. Że miała być inna polityka, miał do resortu przyjść apolityczny fachowiec, a oni tak naprawdę czują się lekceważeni.
Nie słyszałem takich wypowiedzi lekarzy, ale porozmawiam z panią.
No, wczoraj prezes Naczelnej Rady Lekarskiej tak mówił. No chyba to jest wiarygodna postać dla środowiska.
No to jest być może zdanie pana prezesa.
Bo człowiek niedożywiony nie zdrowieje szybciej. Pytamy więc w kanale RządziMY, na co czekamy? Jak wiele musi być ofiar, ile ludzkiego cierpienia, by ktoś wreszcie wziął odpowiedzialność? Bo jeśli dziś pozwolimy zmienić służbę zdrowia w kolejny sektor oszczędności, jutro może już nie być kogo ratować. Ochrona zdrowia to nie budżet do cięć, to ludzie, to ich życie, to ich dramaty, ich nadzieja. Jeśli służba zdrowia ma przetrwać, potrzebna jest realna decyzja, realne bezpieczeństwo i realna solidarność. RządziMY. Nowy kanał na mapie internetu. Tu pokazujemy, jaka jest prawda. Startujemy 7 grudnia.